Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie 4000 zł? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie 2,5 koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci 4 zł na start i aż 20% bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. Siema, jak być może widzieliście, w ostatnim odcinku nie poszło, więc dzisiaj jesteśmy tutaj z prostą misją. Odkuć się i zarobić. Zostaw koniecznie łapkę w górę na samym starcie, a my już przechodzimy. Proszę Państwa, taką batelkę tworzę w tym momencie. Klikam 18 tysięcy złotych. I proszę Państwa, 12 razy skrzynia Franio. Z niej może pójść nawet kałach hydroponika za 27 tysięcy złotych, więc liczę, że coś takiego na naszych ekranach już za chwilę. Dodam sobie bota i Samu, jako mojego tutaj teammate'a i miejmy nadzieję, że będzie to dobry call. Bitwa na klasyku, 2 na 2, 12 skrzynek, Case Hardened, no nie jest to hydroponika, ale miejmy nadzieję, że coś takiego jeszcze uda nam się tutaj wydropić. Proszę Państwa, we wczorajszym filmie, delikatnie rzecz ujmując, batelki nie oddały. Coś innego później oddało, co? Koniecznie nadrób, jeżeli chcesz się przekonać. Cobalt Skullsy dla mojego oponenta za 6000 zł. Spokojnie, spokojnie, nie takie rzeczy się nadrabiało. Mamy teraz Royala, liczę na tą hydroponikę pieprzoną za 27 tysięcy. Będzie ona za 3, 2, 1. No Flip Knife Fate za 4000. Spoko, w porządku. Jeszcze tutaj troszkę tracimy, też za sprawą Huntsmana, który tutaj poleciał botowi Stew'emu, naszemu oponentowi. Tak czy siak, w tym momencie 1000 zł do nadrobienia i myślę, że tymi dwoma fenomenalnymi skinami damy radę to zrobić. Tak jest, tysiaka teraz tracimy, no i Case Hardened tutaj u naszych oponentów. No normalnie bitwa skrzynia za skrzynię tu leci, jakby na to nie patrzeć. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350. Innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Teraz kałachy, no i teraz znowu my wychodzimy na prowadzenie, minimalnie, bo 120 zł, ale jednak i teraz chyba oni wyjdą na prowadzenie, tak też się dzieje, no cóż za zacięta batla tutaj na samym początku nam się trafiła, koniecznie łapkę w górę z tego powodu zostaw, przyjacielu, bo czemu by też nie, proszę Państwa, jesteśmy o 18 groszy, o 18 groszy tutaj było różnicy dosłownie, to jest jakiś hit hitów, teraz dwie stówy różnicy, ale Case Hardened śpieszy z pomocą i to my wychodzimy na prowadzenie, no jest turbo, turbo close, proszę Państwa, ostatnia skrzynia, Royal po ich stronie, nie wierzę. Ajajajajaj, jeszcze hydroponika na samo zakończenie, a więc poleciała. Poleciało, mityczny przedmiot faktycznie istnieje, trzeba tutaj zauważyć. Kurde, no szkoda, underdog były to przecudowny, no takie same myśli miałem wczoraj. No ale cóż, brakuje tu niewiele, bo 300 zł, żeby kolejną takową battle zrobić, więc mam nadzieję, że jeżeli pójdę na skrzynię bike, bo czemu by też nie, ja lubię bardzo rower oczywiście, 3400 zł i miejmy nadzieję, Dziękuję, dziękuję, 3000 na plus, sprzedaję te rękawice hem daleko, że się tak wyrażę, i lecę, lecę stworzyć taką samą battle i tym razem nie ma innej opcji, teraz to my to zgarniamy, po prostu nie widzę innej możliwości i samucho tutaj jeszcze raz i teraz miażdżymy. Mam nadzieję, że chociaż dwa, mam nadzieję, że nawet dwa hydroponiki uda nam się trafić w tym to właśnie starciu. No początek, co prawda, nie do końca wygląda, jakby to nam miało się udać, ale już, pierwszy royal u mojego teammate'a, proszę, hydroponika na samym starcie, byłoby fenomenalnie, mamy to! 27 tysięcy złotych. 8,5 tysiąca? Field Tested poleciał. Nie wierzę. Nie, jak to w ogóle możliwe? Kurde, nie brałem w ogóle pod uwagę. Cobalt Skullsy? To nie powinien być jakiś Royal czy coś takiego? Ale kiepski stan oddało i chyba dwa Royale. No nieźle. No humor to mi już totalnie teraz spadł. Nie, błagam, tylko żeby to nie był ten... Dobra, też za 8,5. Okej, wyprzedzają nas o tysiaka. Emeczka Fate tu jest jeszcze do trafienia? Nie widziałem w ogóle takiego mitycznego przedmiotu w tej skrzyni. 3000 zł teraz takowa MK kosztuje, 3000 zł przewagi prawie że mają. No nieciekawie, tak? No nie fajnie, no. Ja pierdzielę. Cztery skrzynie, no coś tak, nie żebym tego nie widział. No był ten Royal jakże blisko, no ale nie dla nas niestety, no nie dla nas. Trzy skrzynie do końca, jest Royal, proszę, proszę, hydroponika za 27 tysięcy, żeby to się udało, żeby to siadło. Błagam. Flip Knife Fade za 4000, wyjdziemy nim, nie wyjdziemy nim nawet na prowadzenie? 800 zł tu jest różnicy, nawet takim czymś nie wyszliśmy na prowadzenie, to jest skandal przecież. No teraz mocna przewaga po ich stronie, ostatnia skrzynia, GG, GG. Kiepska ta batla. W sensie no, Prince'a zgarnąć, Hydroponika i Butterfly'a fajnie zgarnąć, ale no... Muszę się nacieszyć AWP Neon Noir. No i dupa, tak zwana dupa. Trzeba tutaj troszeczkę kos posprzedawać, żeby tutaj budżet nam się utworzył na jakieś dalsze tutaj nasze zmagania. No bo zaskoczyły te batelki. Wiadomo, nigdy nie ma pewniaka, wiadomo, tutaj częściej się przegrywa, niżeli się wygrywa. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że wchodząc na Case Haga za każdym razem wiem, że tutaj większa szansa, że przegram, niżeli wygram. Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale z drugiej strony szczerze liczyłem, że no te batelki, jeszcze w szczególności wczoraj, przegraliśmy przecież na klasyku, że to się naprawdę może udać, tak? Ja naprawdę tak myślałem, na przykład jakbym myślał inaczej, to bym zrobił coś innego, no nie? Ach, niedobrze, niedobrze. No skrzynia Frania, myślałem, że będzie dużo lepiej. Szczerze byłem wręcz przekonany, że tutaj dużo przyjemniej się ona dla nas zachowa. M9 bardzo blisko. Otwieramy sobie skrzynię babuszkę za 670 bodajże złotych, dokładnie 671 złotych. Do trafienia chociażby Gamma Doppler za 27 tysięcy. Byłoby milusio, troszeczkę by nas to odbudowało tutaj, tak jak wczoraj nas odbudował potężny... Czekajcie, co to wczoraj poleciało? Gungnir przecież przepotężny wczoraj poleciał, właśnie, więc mam nadzieję, że dzisiaj też coś mocnego by się tutaj wydarzyło. No jest Survival za 1800, więc z perspektywy skrzyni za 670 jest to naprawdę, naprawdę przyzwoity drop. To victory. 5200. Zobaczmy, na Jokerku to walę normalnie. Mamy Wajsy, one chyba w zależności od stanu, a nie, one zawsze 7400 kosztują, więc sprzedajemy. No dobra.
2300 na plus, weźmy sobie tę skrzynię MIDZ za 700 zł, razy 3 to 3, 2100, więc popatrzmy, co by tutaj się mogło wydarzyć. Tam był Royal i mamy Royala, let's fucking go. Mam nadzieję, że taki Butterfly Lore by tu poleciał za 5800, byłoby milusio, okej? Mamy go, let's go! No i dobra, to mi się podoba, jest naprawdę przyjemnie. Jest naprawdę przyjemnie, w związku z czym podejmuję świadomą decyzję, że robimy coś takiego, tylko że na 3 osoby, nie 2 na 2. I ja mam nadzieję teraz to zgarnąć. Wiecie co, ja to podbiję nawet, żeby to była batla za ponad 20 tysięcy złotych, 21 koła, 2137 się akurat ułożyło. Fenomen ludzki, bot poker i bot troll. I błagam, 14 skrzynek przed nami, żeby to było 14 profitowych danych skrzynek i na starcie. Pole position, proszę państwa, 2400 złotych w postaci takich Cobalt Skullsów, to mi się podoba. Lecimy grubo, nie chudo, bot troll trochę nas goni, ale 9 stów różnicy, więc jesteśmy póki co bezpieczni tutaj. Póki co czujemy się tutaj na spokojnie. Na spokojnie, podchodzimy do tematu emeczka Fate, no niezbyt dobrze, zdetronizuje nas. Tym jedną otwarciem, pieprzony bot poker. Jeszcze Royala trafię za ciosem, a ja już się z Print Streama AWP cieszyłem. No i w sumie cieszę się dalej, ale jak trafi taką hydroponika. Za 27 tysięcy to będzie ciężko. No to będzie ciężko, nie wierzę. Ja pierdzielę, no już tak dobrze było, no. Już tak dobrze, pierwsze trzy skrzynie byłem na plus. Przegrałem 3 battle pod rząd, no. Houston. Ja pierdzielę. No, 29 koła do nadrobienia i jeszcze pieprzony śmieć se trafia Royala jeszcze, nie? Ja nie mogę, ja nie wierzę szczerze w coś takiego. Hydroponika druga, druga za 27 koła. No underdog byłby to fenomenalny. Byłby to naprawdę ładny underdog. Trzeci Royal. No poker tu bank rozbije. Jak poleci trzecia hydroponika, to ja zwątpię, nie? Cobalt Skullsy. Za ósemę? Za szóstkę prawie, że. No nieźle. Neon Revolution. No ja szczerze nie wierzę. To musiał polecieć 3 razy pod rząd mi Royale z hydroponiką najlepszą. Więc chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że szansa nikła. Super, bardzo się cieszę z tego Huntsmana. Bardzo się cieszę, że oddam go botowi pokerowi. No do dupy. Do dupy po całości ta batla. Z bitwy za 21 370 zł chłop zgarnia 80 koła prawie, że. Ej, amazing, amazing shit. Przyjacielu, jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, bliki, karty, paysave, skiny, etc. I użyj koniecznie kodów fijako. Koniecznie użyj kodów fijako. Zatopisz w ten sposób me smutki. Proszę Państwa, jeżeli nie chcesz nic wpłacać, ja to w 100% rozumiem, bo tak jak widzisz, tutaj się częściej traci. Tutaj jest większa szansa, że stracisz kasę, niżeli jakkolwiek zyskasz. Musisz oczywiście o tym wiedzieć. Tak czy siak, jeżeli użyjesz kodów fijako i nic nie wpłacasz, co w 100% rozumiem, to dostaniesz 4 zł na start. Więc myślę, że spoko deal. Dodatkowo, jeżeli już podjąłeś taką decyzję, Nie namawiam, nie zachęcam, ale jeżeli już chcesz coś płacić, to z moim kodem fijako otrzymasz 20% więcej, więc chciałeś na przykład płacić tysiaka, masz 1200, chciałeś płacić 10 koła, masz 12 koła. Czaisz? Myślę, że czaisz. Dodatkowo trwają obecnie aż 4 giveawaye, gdzie z dnia na dzień coraz większym zainteresowaniem cieszą się nowe rozdania. Tutaj ostatnio jeszcze odpaliłem Huntsmana, którego nie było wcześniej. W związku z czym jak płacisz sobie 13 zł, to już tutaj pierwszego giveawaya się łapiesz. Tak czy siak, jeżeli wpłacisz sobie 4 dychy prawie że, bo 38,50, to bierzesz udział we wszystkich czterech rozdaniach. Widzisz jakie skiny, widzisz jakie kwoty minimalnie należy tutaj wpłacić z kodem fijako, by wziąć w tym udział. Oczywiście do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam. Dziękuję za oglądanie do końca. Zachęcam tylko, żebyś łapkę w górę zostawił. Tak, właśnie tak. Trzymaj się, do następnego. Strzała!